Dzisiaj jesteśmy z Igorem Zienkiewiczem i jego KTM-em we Wschowie. I tu coś jeszcze jeździ poza tym KTM-em, ale to jest chyba już dwusuw. Tak, dwusuw.
Oj tak, dwusuw.
Natomiast my będziemy rozmawiali o KTM-ie. I jaki to jest KTM?
KTM sxf 250 model 2018.
Z Akademii Orlen dla młodych talentów.
Zgadza się.
Heniek przejedzie. To jest Yamaszka, nie?
Tak jest.
Zaraz za naszymi plecami będzie leciał. No i tak się robi, tak się szkoli młody narybek u nas i bardzo dobrze. Nie na fajeczki po szkole, tylko na crossy. Igor, ty też tak zaczynałeś?
No, byłem troszeczkę starszy, ale jednak też od tego zaczynałem i to od 85 ze względu na barierę wiekową, która jest ustalona przez PZMOT, która wynosi 12 lat. No i cóż, od mniejszego nie mogłem zacząć.
Później były 125 i od 4-5 lat gdzieś tak czterosuwy.
Dokładnie.
To już nie jest twoja pierwsza 250 od KTM-a.
Tak jak pamiętasz, kiedy spotkaliśmy się pierwszy raz, byłem akurat w posiadaniu dwóch 250, tyle że to były modele 2015. Sam motocykl w zasadzie jest ten sam, tyle że część podzespołów została wymieniona, takich jak amortyzatory przednie. Nie są to już typowe olejowe amortyzatory, tylko powietrzno-olejowe. Jedna laga jest nabita tylko i wyłącznie powietrzem, a w drugiej ladze znajdują się właśnie settingi, oleje. KTM również zaczął inwestować w system map oraz system kontroli trakcji.
No właśnie, widziałem, że masz tu jakieś światełka i że to coś robi, a tu niby elektryki nie ma.
Tak, dokładnie. Pozwala ona na wybór dwóch map. Różnice w charakterystyce wydaje mi się, że są niewielkie.
Ale to jest mapowanie, że na przykład zmienia się...
Charakterystyka pracy.
Zmienia.
Generalnie moc jest taka sama. Wiadomo, nie możemy zmienić ilości koni mechanicznych, ale przekładanie tej mocy właśnie na manetkę gazu jest odczuwalne.
Czyli jest albo łagodniejsze, albo agresywniejsze.
Dokładnie.
A ty mówisz, że to ma jeszcze kontrolę trakcji?
Dokładnie. Właśnie miałem do tego tutaj przycisk TC, Traction Control.
W motocyklu offroadowym?
Szczerze mówiąc, jedyny przypadek, kiedy się spotkałem z takim nieprzyjemnym odczuciem, była to jazda w piachu, kiedy motocykl potrzebuje mieć naprawdę wysokie obroty i dobry ciąg.
Na samym szczycie obrotów motocykl przytkało.
Zaczęła działać kontrola trakcji.
Dokładnie. Nie pozwalała już tak bardzo tylnemu kołu obracać się, w zasadzie w miejscu, no bo wiadomo.
Dohamowywało go, no.
Tak, i zaczęło go dławić, przez co na wyjściu z zakrętu lekko mnie zaskoczyło. No i wybiło z rytmu. Na szczęście było to na treningu, także nie była to jakaś...
Ale taką kontrolę trakcji możesz sobie wyłączyć.
Tak, jest możliwość wyłączenia tej kontroli trakcji.
Bardzo dobra rzecz. Ale KTM, powiem Ci, w szosowych motocyklach też pozwala zawsze wyłączyć swoją kontrolę trakcji, co jest dobra, dobra rzecz.
Dokładnie. No to bardzo dobrze, bo to...
Dobrze, że tu ABS-u ci jeszcze nie wrzucili, bo też mają, nie?
O kurde. <laughs> No pewnie do tego dojdą po pewnym czasie.
Ale dzisiaj na przykład jak mówiłeś, że jest twardo i jest ślisko, to ta kontrola trakcji miałeś włączoną czy wyłączoną?
Miałem wyłączoną do momentu, kiedy mnie postawiło na wyjściu z zakrętu. Po tamtym incydencie uruchomiłem kontrolę trakcji.
I co, jest inaczej?
Chyba troszeczkę jest lepiej, ale wydaje mi się, że zawodnik z czasem nabiera czegoś takiego jak czucie motocykla. Czyli w momencie, kiedy siada na motor, odpala go, przejeżdża pierwsze metry, zaczyna czuć się po prostu jak jedność z motocyklem i on wtedy najlepiej będzie dobierał otworzenie manetki gazu, czy też moment, kiedy zacznie hamować, przestaje hamować.
Tak. No dobra, co tu się jeszcze zmieniło w porównaniu do poprzednich egzemplarzy?
KTM generalnie, z tego co zauważyłem, wychodzi z założenia, że co 3 lata robi lifting motocykli i to jest ostatni, powiedzmy, ten model liftingowy. W 2019 roku już jest nowy model, widziałem pierwsze testy.
Będzie nowy model.
Podobno jest jeszcze lżejszy, jeszcze mocniejszy, tylko pytanie, czy to idzie w dobrą stronę.
Ale on już jest bardzo lekki. Ile on teraz waży, pamiętasz?
Dokładnie. Około 100 kg, no generalnie zalany myślę, że ponad 100, ale koniec końców poprawili swój błąd z roku 2016, kiedy 250 zostały wypuszczone z fabryki i po upływie 20-25 motogodzin zaczęły wybuchać tryby w skrzyni biegów. I to wszystko przez to, że tak brnęli w to zbijanie wagi, że ponawiercali zębatki w skrzyni biegów i niestety przeciążenia były na tyle duże, że skrzynie wybuchały i to był pierwszy ten model liftingowy, tak?
I one nie wytrzymywały.
I nie nadążyli wyprodukować części zamiennych.
To, <laughs> czyli tam sporo tego się działo.
I
Tutaj mamy akumulator i ja się dziwiłem, mówię, kurde, po co tu akumulator? Świateł nie ma, nic nie ma, a jest akumulator. Mamy elektryczny starter, mamy tą kontrolę trakcji i mapowanie silnika.
dokładnie.
I co z tym akumulatorem?
Moim zdaniem no, poszli zdecydowanie po taniości, że tak powiem. Wytrzymałość, żywotność tego akumulatora jest bardzo krótka. Żeby jeszcze było dziwniej, nie ma takich, powiedzmy, w miarę przystępnych zamienników, gdyż oryginał jest no niestety drogi, a zamiennik jest tylko troszeczkę tańszy, więc jesteśmy zmuszeni wydać kolejne tam dodatkowe pieniądze, żeby zainwestować w motorek.
Mamy tu około 40 koni, 100 kg wagi, to jest taka rasowa 250, Wyczynowa, wyścigowa można powiedzieć. Jak się tym jeździ?
Przejechałem cały sezon na fabrycznym motocyklu. Uważam, że nic mu nie brakuje. Ma ten pazur, jest bardzo żwawy, fajnie jest przełożona moc na koło. Bardzo mocno czuć moc, kiedy puści się sprzęgło. Albo przy...
Mocne, silne hamowanie silnikiem.
Tak.
Ale to jest dobrze, niedobrze?
To jest właśnie ta kwestia indywidualna dla każdego zawodnika.
Bo on mocno zwalnia wtedy, tak?
Tak, przy dohamowaniach bardzo mocno czuć, jak tylne koło zaczyna wgryzać się w ziemię i w zasadzie zatrzymuje nas w miejscu. Motor ogólnie jest fajnie skonstruowany, gdyż jest opływowy. Fajnie można go, powiedzmy, objąć kolanami. Nie sprawia to większych problemów. I wydaje mi się, że cała tutaj ta bryła dobrze się układa też w powietrzu. Nie jest taki toporny, pomimo że jest to czterosuw. Bardzo dobrze się sprawuje.
Powiedz mi, miałeś może okazję pojeździć konkurencją z podobnych roczników?
Tak, miałem okazję jeździć Hondą 250, Yamahą 250 i Husqvarną, tyle że Enduro.
Husqvarną.
Enduro dało się poznać tym, że jest bardzo delikatny, jeżeli chodzi o odkręcanie manetki gazu i nie ma takiego dużego momentu obrotowego. Także ta jazda jest bardzo płynna, spokojna.
A czułeś na przykład, że jest cięższa i...
Tak, to już
Ale mocno dawało to znać?
najbardziej odczuwałem to w powietrzu. Tak, jak próbowałem ustawiać motocykl do lądowania, to odczuwałem, że ten motocykl jest taki bardzo powolny, taki nawet toporny bym powiedział. Ale jednak jazda na stojąco w zakrętach, czy też szybkie pokonywanie prostych nie sprawiało mi jakichś dużych trudności, a nawet bym powiedział, że jechało się bardzo przyjemnie.
Czyli takim enduro tutaj też można wyskoczyć.
Jasne, to z tym nie ma żadnego problemu.
Dobra. Ale wracając już tak do crossów, <laughs> tak naprawdę, bo tutaj taka mała dygresja. Jak oceniasz konkurencję w porównaniu do KTM-a? No bo wszyscy chcą pomarańcze, wszyscy chcą coś pomarańczowego, kochają te KTM-y. Ja się cały czas zastanawiam, skąd ten fenomen. Sam też kupiłem KTM-a, tylko troszkę starszego. I co ty powiesz na ten temat?
Moim zdaniem każdy, kto zaczyna swoją przygodę z motocyklami crossowymi, na pewno interesuje się różnymi zawodami, najczęściej mistrzostwami świata i każdy spogląda na KTM-a jak na mistrzowski motor. Wystarczy popatrzeć na składy fabrycznego KTM-a.
No tak.
W królewskiej klasie dwa pierwsze miejsca zajmuje KTM i w klasie MX2 również dwa pierwsze miejsca należą do KTM-a. Także myślę, że jako marka zdominowali rynek w najlepszych zawodach.
Ale to przekłada się to technicznie, bo w porównaniu do tej Hondy i czy Yamahy?
Właśnie już mam właśnie. Wydaje mi się, że KTM bardzo i to bardzo dużo zainwestował w technologie, które zostały tutaj zastosowane. Przez bardzo długi czas motocykle japońskie, takie jak Kawasaki, Suzuki, Honda, w zasadzie stały w miejscu. Nic się nie zmieniało w tych motocyklach. Tak, Yamaha po jakimś czasie się wybiła, zaczęła wprowadzać zmiany typu filtr powietrza z przodu motocykla. Teraz Honda znowu wraca do krosówek z podwójnym wydechem. Za późno moim zdaniem obudzili się, że okej, czas.
Czyli będą mieli dużo do nadrobienia tak naprawdę, bo KTM zdąży już zdominować.
Tak, i nawet sam fakt, że KTM jako pierwszy zaczął wprowadzać rozruszniki. Yamaha i Honda również to już zrobiły, tyle że Yamaha chyba, tak, Yamaha w tym sezonie i Honda również w tym sezonie wprowadziły dopiero rozruszniki, gdzie w KTM-ach jest to już od roczników 2013, przez co mieli też bardzo dużo czasu, żeby poprawić ewentualne niedociągnięcia, tak? A jak wiadomo, KTM na samym początku no niestety uchodził za dosyć awaryjny sprzęt.
No właśnie, i co z tą awaryjnością? To już nie jest twój pierwszy KTM, jeszcze prywatnie masz 450, na której też jeździsz, więc trochę tych KTM-ów przerobiłeś, trochę remontów było, więc jak to tam wygląda?
Dokładnie. Dokładnie.
Oprócz przygód ze skrzynią biegów, bo to chyba nawet kiedyś z tobą rozmawiałem, to też mi o tym mówiłeś.
Tak, z pewnością przewinął się ten temat. Generalnie rzecz biorąc to tak. Przy około 70 godzinach, motogodzinach jest problem z korbą. Tam się po prostu łożysko tak zużywa, że ono zaczyna się rozpadać i to jest taka dziwna moim zdaniem sprawa, bo dwukrotnie mi się to przydarzyło, zarówno w sezonie 2015 i na tym też modelu, jak i w 16, gdzie przy około 60 motogodzinach była wymieniana korba, co było dosyć dla mnie dziwne, ale także wydaje mi się, że to jest taka, nie wiem, bolączka, ale przy regularnym, powiedzmy, serwisowaniu, wymianie płynów, przeglądaniu tego motocykla, KTM też się okrył taką dziwną sławą, że się sam rozkręca. Mi się wydaje, że aż tak źle nie jest. Ogólnie rzecz biorąc, należy sprawdzać motocykl przed każdym wyjazdem, bo to chodzi tylko i wyłącznie o nasze bezpieczeństwo.
Czyli tak, podsumowując, polecasz taki motocykl? Polecasz KTM-y?
Tak. Polecam.
Nie miałeś w sumie dużo problemów, jest to dosyć konkurencyjny sprzęt.
250 jest bardzo elastycznym motocyklem. Ta moc, którą posiada właśnie ten sprzęcik, jest wystarczająca zarówno dla amatora, jak i dla zawodnika, powiedzmy zawodowca, za którego się tam w jakiś sposób uważam.
No dla amatora na pewno. A cenę kojarzysz, ile on kosztuje normalnie, salonowo?
Powyżej 30 tysięcy.
No to się spodziewam. A to jest więcej niż konkurencja?
34, więcej.
Mniej niż konkurencja? Więcej.
Chociaż teraz Yamaha stara się tam, wiesz, podbijać cenę ze względu na te innowacje swoje.
WRK kosztuje 450, kosztuje 39 tysięcy.
Ale WRK to jest takie bardziej właśnie, nie, no właśnie takie enduro, no a enduro zawsze są droższe.
No enduro, nie?
I KTM-y to też prawie po 40.
No tak, no bo to musi mieć homologację światła i tak dalej.
No na przykład.
Jeżeli jesteście ciekawi dalszych poczynań Igora, chcecie więcej offroadu, to o tym napiszcie. Natomiast zachęcam Was do śledzenia Igora na jego Facebooku, Instagramie oraz YouTubie. Szukajcie Igor Zienkiewicz 385.